Cześć, witam wszystkich bardzo, bardzo gorąco i zapraszam na strój dnia z Bicester Village. Dzisiaj jest niedziela, przepiękna pogoda, takie typowe babie lato. Jest koniec września, jest cieplej niż było na, pod koniec sierpnia. E, zamiast gadania pokażę Wam, co mam na sobie. E, okulary z Toma Forda, które zdejmę, bo oczywiście wolę Was widzieć e, lepiej. Na sobie mam, jestem ubrana w takim stylu bardziej weekendowym na luzie. E, mam na sobie marynarkę z Zary granatową, e, z takimi fajnymi złotymi guzikami w stylu marynarskim, bardzo mi się to podoba. Um, Na, na sobie mam koszulę z Abercromie and Fitch w taką paskę, którą włożyłam w spodnie. Do tego mam pasek brązowo-czerwony z H i M i też z tego sklepu czerwone, czarne, granatowe e, bułki. Na nogach mam mokasyny z Topshopu, które chyba już Wam kiedyś pokazywałam. I do tego e, moja torebka brązowa, e, która ma jeszcze frędzle. I ta jest torebka też z Topshopu. Taki worek, tutaj naprawdę dużo rzeczy się mieści. Jeżeli chodzi o moją biżuterię, to na szyi mam, e, tutaj muszę przykręcić, a naszyjnik, który dostałam od Gawstara na urodziny, takie serduszko. E, obrączkę i pierścionek zaręczynowy, swój zegarek z Michaela Korsa, na paznokciach e, czerwony lakier z odrobiną <laughs> brokatu. E, jeżeli chodzi o makijaż, to chciałam zrobić oko dzisiaj takie bardziej brązowe, złote. Na ustach mam pomadkę z Senna Cosmetics i utrwaliłam ją i potem i sprawdzam, testuję, jak działa i na razie jestem bardzo zadowolona. E, za nami właśnie jest e, centrum handlowe, w którym niestety chyba e, nic nie kupimy, bo ceny są przerażające, po prostu przyjechaliśmy się zobaczyć e, co i jak. E, to chyba na tyle. Mam nadzieję, że wy miło spędzacie swoją niedzielę. Pozdrawiam Was serdecznie i do zobaczenia, usłyszenia wkrótce. Pa! Kupiłam sobie coś. <laughs> Skadkie coś. Później Wam pokażę. To wszystko. Idziemy do domu. Pa!